Dobra, zacznijmy sobie od Young Igi. Young Igi SDA. Let's see. SDA. Co to znaczy, kurwa? Seks, dupy, auta? Czy co? O, może jakiś kurwa ciekawszy picik niż te ostatnie slipery.
Boję się, że przesadzam z alkoholem, bo nie czuję, gdy nie piję ja. Wcale się nie kryję, biorę butelkę za szyję ja. Teraz lecę legendarnie, bo kiedy biorę substancję, to jakbym otwierał Narnię ja. Znów mówią, że skończę na dnie ja.
Kurwa, myślałem, że ten synth, który był grany na intro, będzie motywem przewodnim tego bitu. Trochę się zawiodłem, że nie jest kurde jakby motywem przewodnim.
Nie boję się tego, znałem gorsze sytuacje ja. Chyba płynę gorszym statkiem, miałem za mało, by wiedzieć, jak zarządza się dostatkiem ja. Nie czuję, gdy nie piję ja. Kolejny naszyjnik zawieszam na moją szyję ja. Ona mówi do mnie skarbie i możesz wierzyć lub nie, lecz to pozbywa mnie barier ja. Jestem w trybie kończenia karier ja. Znałeś mnie publicznie, nie chcesz poznać mnie.
Jestem w trybie kończenia karier. Damn. Czy Young Igi miał kiedyś z kimś beef, kurwa, czy nie? Nie miał chyba nigdy, kurwa, z nikim beefu, nie przypominam sobie.
Jestem w trybie kończenia karier ja. Znałeś mnie publicznie, nie chcesz poznać mnie prywatnie ja. Demon okupuje willę ja. Wszystkie moje myśli teraz zdają się bezsilne ja. Seks, dragi, alkohol.
Ej, byłem blisko, powiedziałem seks, dupy, auta. <laughs> A to kurwa serio to znaczy. <laughs>
Seks, dragi, alkohol. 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 To moment bestii, myśli nie są tak niewinne. W tym całym zepsuciu.
Kurwa. Ten synth niby jest kurwa w refrenie, ale jakoś.
Seks, dragi, alkohol. Seks, dragi, alkohol. To moment bestii, myśli nie są tak niewinne. W tym całym zepsuciu znajduję moją idylę. Wszystko wcześniej złudzenia mylne. Robię ją na pieska, biorę kolejną pastylkę. Wpadają do mnie, daję największą rozrywkę. Obracam ją, zmiana pozycji na Mówi mi tato, nic więcej już nie słyszę. Zapełni inspiracjami tą całą płytę. A ja opróżniam butelki, mój kierunek znów na bar. Takiej klienteli będą tu zazdrościć wam. I wszystkie tanie butelki, ja mówię nie dzięki. Przez numery i bąbelki jesteśmy nieśmiertelni. I kiedy tak piję, magicznie znikają lęki.
To oddalam się od siebie.
Tak, ładnie w beat wleciało.
Dlatego ten numer to jebany storytelling. Jak zacznę w poniedziałek, to nie kończę do niedzieli, bo seks, dragi, alkohol. Seks, dragi,
Kurde, w sensie tamten numer poprzedni, co wyszedł, mi się bardziej podobał. Ten mnie w ogóle nie porwał, powiem szczerze. Taki bym powiedział, czy to jest taki kurwa singiel? Bardziej bym powiedział jako właśnie taki numer po prostu na płytę taki, wiesz, który żeby zapełnić tracklistę. Nie, jakoś nie urwało mi jakoś mocno dupy.
alkohol. Seks,
I jego moim zdaniem na o wiele więcej stać, jeśli chodzi o numery, tak szczerze.
dragi, alkohol. Seks, dragi, alkohol.
Ten numer jest taki, nie wiem, szczerze.
Seks, dragi, alkohol. Seks, dragi, alkohol. Seks, dragi, alkohol. Seks, dragi, alkohol.
Kurczę, Jeśli chodzi o te numery, no to na pewno uważam, że kurwa 15 minut było fajne bardzo. Na wieki taki fajny, spokojny numer, a ten jest najsłabszy, uważam, ze wszystkich. Najsłabszy to jest numer, uważam. Ze wszystkich tych. Taka bym dał piątkę, bym mu dał. Bo to nie jest jakiś, wiesz, mega jakieś gówno i tak dalej, bo to... Mam wrażenie, że jak już jesteś na pewnym poziomie trochę rapowym, no to już nie stworzysz takiego, kurwa, numeru, który człowieku jest, nie wiem, asłuchalny czy coś takiego. Wiadomo, zdarzają się przypadki, ale no ten numer jest spoko, ale nic takiego, kurwa, wiesz, żebyś to powiedział, kurwa, ale zajebiste. A bo ja się, kurwa, starzeję. Król powrócił, to jest ten Iggy, ale chyba jego fani są zadowoleni. Young Goat na przykład piszą, więc chyba spoko, nie? Ważne, że fani są, kurwa, zadowoleni. Album dekady. O, jest jeden komentarz negatywny. Kurwa, zmartwił mnie ten track. Oby ten lot nie skończył się tragedią, co nie... A, dobra, chodzi o tematykę tracku. Nie chodzi o... Okej. Chodzi o tematykę, bo on tam opowiada tam, że dużo pije i tak dalej. I że się martwi o niego. Myślałem, że chodzi ten... No dobra, okej, no to do tego mi się nie podoba w takim razie. Ale widziałem, że u was też była, kurwa, opinia podzielona. Że od początku było trochę LeBron Jamów, ale też dużo, dużo skipów, kurwa. Taka podzieleni byliście. Ej, a może wprowadźmy, kurwa... Ej, czemu w sumie my tego nie robimy? Wprowadźmy może ankiety zawsze po takich numerach, nie, znaczy nie na wszystkich, ale zróbmy, kurwa, ankietę. Jakąś taką, kurwa, Young Igi S.D.A. I na przykład zróbmy na przykład system, zróbmy system taki, że będzie 5 odpowiedzi od jedynki do piątki, że piątka to jest, kurwa, człowieku, najlepszy kawałek, jaki słyszałeś, kurwa, od dłuższego czasu, a jedynka to jest, stary, że kurwa, no nie podoba ci się i w ogóle nie przesłuchałbyś drugi raz.
Dobra? Dobra, to spróbujmy. Dobra, macie 60 sekund. Zaraz zobaczymy. Okej, widzę, że... Okej, czyli widzę, że większość głosów na trójkę, 46% głosów ocenię na trójkę, ale 34% aż kurwa na dwójkę. 12% na jedynkę, 5% na czwórkę i 1% na 5. Dosłownie 50 osób uważa, że to jest najlepszy track, jaki słyszeli od dawna. Ciekawe. Ciekawe.